Cześć, to maskotki kanału i niestety przepraszamy, ale jest zmiana aktora. No przedstaw im się, powiedz, ile masz lat i w ogóle bla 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 bla.
No to ja jestem... Ee, ee,
Już jak masz na imię. Brawo. <laughs> Brawo! Uuu! No dawaj, mów.
a ty wiesz?
Tak.
No jak?
Zak.
E, jak ja miałem na imię?
<laughs>
Dobra, to ty zaprowadź, a ja pomyślę, jak ja miałem na imię.
Dobra. O, to, Boże, dobra, to jest ten chyba.
Ty też zapomniałeś, no nie?
A ty miałeś Jack przecież.
Nie. To chyba jak mój brat był.
A, no tak, no tak, no tak.
Eee,
No to on ma na imię jakoś tam, ma ileś tam lat. Ile masz ty lat?
dziewiętnaście.
Aha, dobra, no to jesteśmy w tym samym wieku, ma dziewiętnaście lat, tak jak ja. I studiuje.
Nikon! Mam na imię Nikon, przypomniałem się.
Aha, dobra, no to to jest Nikon, ma dziewiętnaście lat, studiuje.
Uniwersytet Warszawski.
Boże. Na Uniwersytecie Warszawskim, ale okej, ale ile masz lat? Znaczy, ja, co studiujesz? Matematykę, nie wiem, biologię, no nie wiem, W F-istę jakiegoś. Bo ja studiuję.
Co?
W, WF-istę.
Aha, to ja trenuję do tego. Znaczy studiuję. Co ja studiuję?
Boże.
Pamiętasz?
A skąd ja mam wiedzieć?
Weterynarię, tak! Wcześniej tą karierę.
To jest Wertes jakby co.
Ta, ja Wertes, mhm.
No tak, przecież lubiłeś się tak nazywać, jakbyśmy takim tacy mali. Powiedziałeś, że jestem król Wertes.
No, lubiłem się nazywać Wertes, ale jestem Nikon.
No. A, no i taka ciekawostka. My właśnie nagrywamy Nikonem.
No właśnie. Oni wymyślili to później. Ja byłem, ja pierwszy się urodziłem, Nikon później powstał.
<laughs>
E, pozwól, że pójdę do toalety.
Oczywiście, panie J W Construction.
Co?
Jajco! jeden zero dla mnie. Oho, oh yeah, oho. Co ty robisz? E, dobra. Oho, oh yeah, oho, oh yeah.
Ała!
Aaaa!
O Boże, co on robi?
Jaki ja piękny!
Nie no, ja się zaraz tutaj załamię psychicznie. Tak mówię do ciebie, Wertes.
Co ty gadasz? To ty jesteś Wertes, wiesz?
Dobra, Nikon, nie, sorry, ale po prostu masz nowe imię i strasznie mi się to podoba.
Tak, Wertes. Mhm. Tak, mam na imię Wertes. Mhm. Jestem youtuberem z milionem subków. Tak.
No, ma, nie mamy akurat miliona, ale mamy...
A ty może się nazywasz Negatyw, co?
<laughs> A ty może się...
Albo Ula Ulaśka, co?
A ty może się nazywasz e, Pacyfik.
Tak się składa, że mój wujek ma na imię Pacyfik.
Serio, to takie lamuskie imię. <laughs>
Ja się tu kiedyś zabiję. Nie chcę mi się wchodzić przez drzwi, wejdę przez okno, którego tu nie ma.
Brawo. Okej, idziemy do domu. Znaczy, jesteśmy chyba w domu. Hej, my jesteśmy w domu?
No brawo.
Jej! Okej, sorry, ale popatrzcie, jak świr coś tam robi, a ja idę. Co ja mogę zrobić?
Obiad.
<laughs> Dobrze, zrobię dla siebie obiad.
A dla mnie?
A co chcesz na obiad niby?
Yy...
No właśnie.
Szynkę. Nie. Nie wiem.
Dobra, to zrobimy moje śniadanie.
Co mówisz?
Koda.
No nie!
No co? Mówiłem, że zrobimy po mojemu.
Ale ja się poprzeglądam po mojemu.
Tak, bardzo chętnie. Poczekajcie tu sekundę. Mm. O nie, kajzerki mi się zlepiły. Bo one są tak naprawdę z plasteliny. Nie no, żartuję. Sprawdzę, ile ważę. Oh my gosh! Ważę aż... Ej, wiesz ile ja ważę? trzydzieści sześć kilogramów. Jestem bardzo chudy. Jak na mnie, na dziewiętnastolatka.
Aha.
Dobra, co by jeszcze tutaj wziąć? Może coś z lodóweczki.
Leh. Ej, ty zamknąłeś tą lodówkę na jakiś zamek czy coś?
Nie!
Nikon.
No mówię nie!
No to dlaczego nie mogę jej otworzyć?
No spróbuj inaczej.
Eee, ja! Otworzyłem, otworzyłem. Ojej, coś tak na mnie gapicie. Okej. To może wezmę jeszcze dwie marchewki. Wezmę... Ojej, co ja tam wezmę? Jakieś tam żarcie. No i to chyba wszystko. Ej, ten! Nikon, chodź tutaj na chwilę.
Po co?
No po to, że musisz przyjść.
Nie muszę, bo ja się teraz przeglądam.
Właśnie, że musisz, bo nie będzie kolacji.
A, poczekaj chwilę. Tylko się jeszcze raz przejrzę. Hihi. Okej, pora już iść na, na coś tam, co on chce. Au.
No spadaj, to moje miejsce, a ty masz po drugiej stronie.
A ja nie chcę chleba wiejskiego.
Bliskiego, to jest chleb staropolski, idiota.
No kiedy ja go nie lubię.
Boże, no to czekaj, zmienię to na jakąś tam kajzerki. No, spadł, trudno. Przepraszamy, problemy techniczne. Nie rób zoomu, panie profesorze! Dobra! A i taka jedna informacja, to jest nasz pierwszy filmik i nie wiemy jak y, ten...
I prosimy o na przykład o rady, jakie moglibyśmy coś opracować, czy coś takiego.
No.
Coś takiego, no.
No i piszcie w komentarzach, yy, no żebyście...
Czy chcecie jakieś konkursy?
No właśnie.
Wymiany?
No.
Znaczy wymian nie będziemy robić.
No.
Nie mam ochoty zostać w jakichś chipsowych łapach.
Tak. Nie obrażaj, idioto. Dobra, i piszcie w komentarzach, jak się usuwa jakieś scenki, bo my wiemy, że na Windows Live siedem, ale nie wiemy, jak w ogóle to się usuwa. Więc proszę, piszcie na wiadomości prywatnej lub...
Na e-mailu.
No.
Podamy nasz, mój i jego e-mail.
Tak.
No. To zaraz wam prześlemy. No.
To y, zobaczcie to w opisie, jakby co.
No, o, opis trzeba zawsze czytać. No.
Zawsze. No dobra, to my może już kończymy, no nie? Bo nie będzie za długo trwać ten film, żeby ludzie się nie znudzili.
Nie no, jak... No nie no. Dobra.
Nie, no to już koniec.
No dobra, dobra, to już koniec.
Dobra, to ja, Nikon, się z wami żegnam.
I ja, Zak, się z wami żegnam i...
No, pozdrowienia od nas i życzymy miłych ferii dla tych, którzy teraz mają.
O... W ogóle wyjeżdżają. Bo my nie wyjeżdżamy.
No, nie.
Bo w ogóle nie ma śniegu.
Nie ma śniegu!
Co za chamstwo.
No właśnie. No, ale będziemy przez...
Polska zaraz zmieni się w Australię. No mówię wam, to chamstwo po prostu.
w pustynię.
No tak, no dobra, w pustyni to po prostu jest jakieś chamstwo. No ale przynajmniej nie ma budy.
No to my będziemy przynajmniej przez ferie, w, nie wiem, stawiać dwa odcinki, trzy, cztery.
Więcej, no bo my się zawsze spotykamy, tak.
No, może.
No dobra, ale to oczekujcie bardzo dużo filmików, jak ktoś też nie wyjeżdża.
Może ktoś nam podpowie na przykład co, jaki filmik zrobić.
No i yy, oczekujcie.
Przypominam o konkursach.
Właśnie piszcie, czy chcecie konkursy, bo my mamy naprawdę fajne pomysły i nagrody mamy super.
I piszcie, czy chce, i piszcie, czy chcecie tego, taki, taką serię pet shopową.
No właśnie.
No, bo inaczej to możemy nagrywać coś na kompie, jak, jakieś gry, no nie.
No.
No. To ja się z wami teraz już ostatecznie żegnam, ja Nikon i...
I Zak.
No to ja... No to do zobaczenia i widzimy się następnym razem.
Tak, pa.
No, pa.